On powiedział, że dopiero dwanaście.
Tomek, Tomek, jesteśmy.
I jestem. Całe życie.
To co, Tomek? Idziemy do pracy.
Idziemy, idziemy do pracy. Zaczął się sezon na butelki. Idziemy pomału się przejdziemy, mimo to, że noga jest chora.
Mówisz, że możesz trochę zarobić?
Mimo to, że noga jest chora, to nie ma znaczenia. Bo tak jak powiedziałem już wcześniej, czy chodzę boli, czy nie chodzę boli. A nawet jak boli, to lepiej mi jest jak idę, dlatego że tak nie myślę, jak siedzę, nie? I wiesz, jest lepiej. Idziemy na butelki, oczywiście, trochę ruchu. Mam nadzieję, że na pewno coś znajdziemy.
O, poczekaj, poczekaj, bo to mi się podoba, to jest dobre.
O, naprawdę nie jedno, nie jedno takie poszło.
Tomek, a jakbyś na przykład wygrał w jakąś loterię trzy miliony euro, kupiłbyś sobie takiego?
Ojej. Nie, nie kupiłbym. Teraz na ten moment, jakbym wygrał trzy miliony euro, to wiesz, co bym zrobił? Może każdy na pewno by powiedział, zaćpałby się. Właśnie, że nie. Wiesz, co bym zrobił? Poszedłbym do lekarza, do doktora i dał mu, i powiedział, dał mu milion euro, gdzie mi zostaje dwa, daję mu milion euro, ale ja chcę za dwa dni wyjść z gabinetu, nie biorąc tego dziadostwa i w ogóle nie mieć na to chęci.
Myślę, że to jest realne.
Uwierz mi, że oczywiście, że jest realne, bo za milion euro on by mi wy...
Przez dwa dni?
on by wyczyścił w jeden dzień cały organizm. No co, nie wyczyściłby? Zastanawiałem się, ciekawe jakby to wyglądało, ten, transfuzja krwi, dobrze mówię? Wiesz, o co chodzi?
Tak, ale to, to ci nie oczyści mózgu. Bo transfuzja krwi to ci tylko przetoczy krew po prostu i
Słuchaj, to mi, a mi chodzi o rzecz taką, że wiadomo, żeby wyczyścić mi organizm z tego, żebym ja nie miał ze względu braku tego bólów takie jak mam, a głowa, to już bym sam nad nią zapracował pod względem tym, że miałbym pieniądze i miałbym co robić, miałbym zajęcie.
mówisz... No myślę, że najwięcej jednak zależy od głowy.
Miałbym, nie, uwierz mi, tak, też zależy od głowy, ale to nie jest tylko i wyłącznie głowa, jak niektórzy mi mówili. A, gadasz głupoty, bo to jest tylko w głowie. Nie, absolutnie. Słuchaj, bóle, żyganie, toaleta, to wszystko to, to jest głowa? To nie jest głowa. Uwierz mi, to nie jest głowa.
Naprawdę to nie jest głowa. Wykręcanie rąk. Mi tak ręce wykręcało. Tak. Tak.
No to myślę, że to nie jest głowa?
Co to jest głowa?
No myślę, że tak.
To jest głowa?
Myślę, że tak, bo mózg odpowiada za całą koordynację ruchową, za...
Ale tak jak ja na przykład leżę i po chwili mnie zaczyna wszystko boleć i mnie wykręca, tako? Gdzie ja się leżę i czytam książkę?
Ja bym powiedział, że to jest głowa, Tomek.
Co ty? Uwierz mi, że nie. Jest dużo, dużo jest w głowie też, ale te objawy, co ja mam, jak nie zażyję tego, to nie jest tylko, że głowa. Nie, nie.
No mózg to jest cały ośrodek sterowania człowiekiem.
Ale to nie jest tylko głowa. Nie, nie.
Krew to tylko natlenia, natlenia organizm.
Tak. Bo jakby to była, uwierz mi, jakby to była, jakby to była tylko głowa, uwierz mi, jakby to była tylko głowa, to jestem w stanie, to jestem w stanie to położyć na glebę.
No nie tylko natlenia, jeszcze ma więcej po prostu funkcji, ale...
Bo idę do psycholog i uwierz mi, robię parę wizyt u psychologa i, i jest okej. Ale jak ci mówię, że to nie jest głowa tylko, to nie. Także nikt mi tego nie powie. Nikt. Sześć razy podchodziłem do zostawienia tego i sześć razy podchodziłem w każdy inny sposób i każdą inną metodą. I uwierz mi, że
No dobra, Tomek, a co, co z tymi dwoma milionami, co by ci zostało?
naprawdę. No co, bym sobie kupił mieszkanie. Na pewno bym zrobił zaraz, bym chciał, na pewno bym zrobił jakiegoś adwokata, dobrze zapłacił, żeby się zajął w Polsce, żebym nie musiał iść siedzieć. Bo mimo to mając na przykład, mając na przykład dwa miliony, to i tak bym nie chciał iść siedzieć.
Mhm, twoimi problemami.
Wiadomo. Żeby się zajął tym. Jakby już się zajął tym, byłoby wszystko ok. Tak wtedy wjeżdżam do siebie, do wioski na Ściechówek, kupuję te mieszkanie, w którym żeśmy, w którym się wychowałem. I normalnie uwierz mi, że nic nie robię, tylko po prostu remontuję je w taki sposób i robię je w taki sposób i taki kolor, jak było za mojego dzieciństwa. Mieszkanie było na zielono pomalowane, fugi były na białe. W ten sam sposób bym zrobił. I uwierz mi szczerze, no i uwierz mi szczerze, że tak jak robią na ścianach zdjęcia czy jakieś te, nie?
Ale mówisz o elewacji? Graffiti?
No to wziąłbym tego i zrobił na ścianie bym normalnie obraz z całej rodziny. No.
Tak, taką masz fantazję?
No tak bym zrobił. Matkę, ojca i nas trzech. Taki obraz bym zrobił.
I te mieszkanie bym wykupił.
No myślę, że jeszcze by ci pieniędzy zostało, Tomek.
Pewnie, żeby zostało dwa miliony euro. Wiesz ile to, jak ja bym to na polskie wymienił?
No to możesz to pomnożyć prawie razy pięć.
O, o Jezu. Ja bym nie musiał, ja bym nie musiał w ogóle pracować. Prosto. Ja bym nie musiał w ogóle pracować i do końca życia by mi starczyło. Ja wiem, dużo bym zrobił, ci powiem. Na pewno nie tak jak niektórzy widowie by powiedzieli. Zaćpałby się. Nie, nie. Uwierz mi, że nie. Naprawdę powiem ci, tyle już tego we mnie jest i tyle już tego wziąłem, że naprawdę nie kręci mnie to ani nie ten. Dlatego ci mówię, biorę, bo muszę. To jest tylko i wyłącznie to, bo muszę. Nie jakbyś chciał, to byś nie brał. Jak chcesz, to, to ty rzuć papierosy. I zobaczymy, czy takie dobre, normalne. Naprawdę. Biorę, bo muszę. Sam jestem zły.
Każdy nałóg wymaga terapii.
Zobacz, dostałem pięćdziesiąt euro rano.
Albo samozawzięcia i tu...
Inny to by do góry skakał, bo dostał pięćdziesiąt euro. A uwierz mi, ja jeszcze gorzej się zdenerwowałem. No bo muszę na to dziadostwo wydać, rozumiesz?
Nie, to...
Nie na nic, nie, nie mogę im co innego. Tylko to dziadostwo. Wiesz? No tak jest, no co zrobię. Ale myślę, że,
Że to jest tu i teraz.
że to będzie właśnie tak jak ten.
Bo to jest właśnie decyzja taka, która nie może mówić a jutro, a powoli.
Widzę, że, widzę, że ten.
To musi być po prostu tu i teraz i...
Ale zauważyłem też, że ty się też zaangażowałeś, że nie jest ci to obojętne, bo powiem ci tak, jak robiłem i z byłym kolegą Jackiem, żem ten załatwiał, to wyglądało to tylko pod publikę, a u ciebie widzę, że zaangażowałeś się to też w taki sposób jak i ja, że ja chcę i ty też chcesz. I dlatego tak będzie. I uda się, i zobaczysz, że się uda. Bo z kolegą żem robił, że chce się.
Tomek, pozdrów tych widzów, którzy nie wierzą w ciebie. Popatrz się tutaj do, do kamery.
Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam was serdecznie i uwierzycie. Naprawdę uwierzycie. Uwierz mi, że mam już dość tego. Naprawdę mam już dość. Co dwie godziny taki czas, co teraz byłeś. Ja potrzebuję. Mimo nieraz dwadzieścia minut dłużej. Zobacz. Widzisz?
Wo brauchst du das?
To jest właśnie to, że już wystarczy. Naprawdę wystarczy.
No, a naprawdę, już nieraz tak myślałem, jakbym wygrał w lotka, bo ten, no.
A grasz?
Uwierz mi. Nie, nie gram. Nie gram, bo nie umiem skreślać, a nikt mi nie chce pokazać, jak to się robi tutaj. A grałbym, uwierz mi, żebym grał.
No a nie ma takiej opcji, chyba trafił?
Nie wiem, ale będziemy szli, to po drodze wezmę kupon i mi pokażesz może ty. Kiedyś grałem, to wiesz jak robiłem, jak siedziałem na kubku na zoo, ta osoba, która mi rzuciła pieniądze do kubka, to dawałem i skreślała cyfrę. Wiesz?
Mhm.
No, ale nie wysyłałem, bo nie wiedziałem jak, co dalej. Uwierz mi. A, i, a może było tak, że akurat ten kupon, co poleciał do śmietnika, byłby wszystkim.
Lepiej nie wiedzieć, Tomek.
Uwierz mi, że nieraz mam takie te, takie te, że żeby zagrać, żeby to. Wiesz? Nie tak, no, nie, że na przykład jak hazard czy co, że mnie tak ciągnę, nie. Po prostu przychodzi mi taka chwila, że mam taką chęć, że coś mi podpowiada, żeby sobie skreślić raz i puścić. Powiem ci, że chyba to zrobię, bo to już od dłuższego czasu mam. Jak ja bym tak trafił, naprawdę, tak jak ty mówisz, trzy miliony euro? Panie kochany, tak ci mówię. Tam z tą milionem to przesadziłem na lekarza, ale pierwsze co to by było, wszystko bym zrobił i duże pieniądze bym nawet zapłacił, żeby jak najszybciej się tego i z tym pozbyć. Nie żaden metadon, nie żaden nic, tylko po prostu w ogóle, w ogóle. Jakoś myślę, że dałoby radę. A taka ilość pieniędzy pozwoliłaby mi, pozwoliłaby mi o tym zapomnieć.
No myślę, że tak.
No bo bym po sklepach chodził, jakieś te kupował, wiesz o co chodzi? I na pewno bym mieszkanie kupił, nie?
Myślę, że taką, za taką kasę to by zaangażował się dobry lekarz i, i mógłby to zrobić szybko.
Podejrzewam, podejrzewam, że ten. Tak mi się wydaje, to... Ja tylko, że ja i u mnie jest to, ja mam to, że u mnie pieniądze się nie trzymają. Ja, jak mam pieniądze, to kupuję bez zastanowienia, wiesz o co chodzi? Na szybko, na szybko.
Tak, to Tomek, to już, to już zauważyłem u ciebie.
Właśnie, na szybko kupuję, wiesz o co chodzi? To jest to. Ale na pewno bym mieszkanie chciał kupić.
No ale takiej kasy to chyba byś tak nie wydał w, w jeden dzień.
Mieszkanie bym chciał kupić i podejrzewam, że tutaj bym szukał coś, jakieś kawalerki.
Podejrzewam, że za milion by kupił tutaj, nie?
Kawalerkę?
No?
Za milion euro?
No?
No oczywiście.
Kupiłby, nie?
Za milion euro?
No ja tak mówię, do miliona euro.
Ja myślę, że gdzieś około trzystu tysięcy, czterystu.
Ja tak mówię, do miliona euro.
Kawalerkę to...
No to zaraz bym kupił sobie tutaj na osiedlu gdzieś, gdzie mieszkam. No i cztery lata mieszkałem pod hitem i teraz na dole, a, te, a później bym mieszkał dziesięć lat pod hitem u góry. <laughs> W mieszkaniu. <laughs>
Ty, Tomek, ty tak chrupiesz te wafelki, to jeszcze masz całkiem dobre zęby.
To jest regips.
A Regips.
No.
A wcześniej widziałem tamtego Knoppersa.
Mhm.
Jadłeś, no to jeszcze, jeszcze zęby masz całkiem zdrowe.
Tak. Nie mam w ogóle zębów. Tym, pod, podniebieniem przegryzam.
Gdzie nie masz zębów? Żartujesz.
No i widzisz, no. Nie mam zębów w ogóle. Przegryzam podniebieniem. Poważnie.
A nie boli ciebie to podniebienie?
No jak nie? Pewnie, że boli. Pewnie, że boli. Nic do picia nie mam. Po drodze muszę kupić. Najgorzej rano jak wstaję, bo jak jem wieczorem, to wiesz, gryzę. To boli, nie? No ale co, no muszę coś, bo, no bo co, głodny będę? <clears throat> Płatki jem, ale to wiesz, od czasu do czasu też chcę co innego zjeść. A te wafelki to tak, albo je przegryzam, albo łamię. No, a co chciałem powiedzieć, wróćmy do tych... Poczekaj chwilkę.
No widzę, nowy zapas znalazłeś.
No, biorę.
To ja ci powiem, jak jechałem do ciebie, to widziałem przy budowie dwie palety regipsów. Tam byś miał na dziesięć lat tego jedzenia. Czy tam chrupania, nie wiem, co ty z tym robisz.
Nie cieszy mnie to. Ale powiem ci taką szczerą prawdę, możesz się śmiać albo nie.
Nie, nie. Ja, Tomek, nie, nie będę się śmiać.
Powiem ci taką szczerą prawdę. Powiedzieć ci coś? Wierzysz w to, że się od tego uzależniłem? Nie wierzysz, nie?
Znaczy, wydaje mi się, że jest po prostu u ciebie jakiś brak. Nie wiem, czy wapna, czy, czy czegokolwiek.
Ale powiem ci coś takiego, przychodzi moment taki, że czuję, że potrzebuję to i stary, a jak nie mam, to normalnie latam wszędzie i szukam, nerwy dostaję normalnie, wierzysz w to? Takie coś mam. Nie wiem czemu. Tak, tak jak mówisz, ale na moje to też się wydaje, że to jest brak jakiejś witaminy. Ja będę do śmietnika tam zaglądał. Też mi się tak wydaje, wapna raczej, nie?
Tak.
Tylko powiem ci, jak to się stało, w jaki sposób ci opowiem. Słuchaj, siedziałem na Julius na kubku.
Tomek, ty masz zęby na dole, przecież ja widziałem.
Patrz.
No masz.
Ale widzisz, co ja mam?
No, tylko z przodu.
Połamane wszystko. Kupię napój, wypukam, to ci pokażę. Tylko do kamery nie świeć, kurde.
No nie, no dobra.
No co ty? A on tak. <laughs> Nie wierzę. Słuchaj, siedziałem na Julius, na kubku i przyszła mi momentalnie taka chęć, jak na przykład na budowie albo gdzieś zmiatasz i jest kurz, nie? Idzie. I ten zapach tego kurzu taki, nie wiem, czy wiesz, kojarzysz.
Kojarzę.
Ten zapach tego kurzu. I naszła mnie taka chęć, żeby ten zapach, co jest, coś takiego zjeść.
No myślę, że to jest jednak jakiś brak, uzupełnienie czegoś w organizmie.
Rozumiesz? I chodziłem, szukałem. Wiedziałem, że to jest coś z cegły, coś z tego, wiesz, o co chodzi? Coś do, do murowania albo coś z budowy. I chodziłem, szukałem, cegłę jadłem, to jadłem, to jadłem, kafelkę, to, to. Szukałem tego smaku.
Nie wiem, czy wiesz, Tomek, ale małe dzieci często właśnie przy łóżeczku wiercą palcem po prostu dziurę i wyjadają to.
No, no, tak. Dlatego ci mówię, szukałem i znalazłem właśnie regips. Uwierz mi, że od tego momentu, co pierwszy raz ugryzłem regips, do, do dzisiaj, ze trzy i pół regipsa zjadłem. Wierzysz w to?
Takiego dwa sześćdziesiąt na sto dwadzieścia.
Tak, tak. Zapytaj się Patryka, jak nie wierzysz. Raz niosłem prawie pół regipsa i dwa tygodnie już go nie miałem. Patryk mówi, co taki wkurzony chodzisz? Ja mówię, bo regipsa szukam.
No to ja myślę, że ty więcej zjadłeś tego regipsa przez ten czas.
Naprawdę. Jem. <clears throat> Naprawdę.
Jak przez dwa tygodnie pół regipsa.
I nie wiem, czemu to tak. Nie mam pojęcia.
Nie no, ja myślę, że to jest jednak uzupełnienie jakiegoś, jakiegoś niedoboru w organizmie.
Ale, ale witaminy, ale brałem, biorę witaminy, piję te witaminy, to. I nie wiem.
No, tylko nie wiadomo, na ile tam tych witamin jest w tym, co pijesz, no. Jednak.
Ale te tabletki musujące.
No właśnie o to chodzi, Tomek.
To aż takie potężne by miało być zapotrzebowanie? A w końcu kiedyś mówię sam do siebie, mówię, przyjdzie moment taki, że coś się wymuruje tam w środku. <laughs> No. Poważnie. No. No i mówię ci, no i mam takie coś, że siedzę, przychodzi taka chęć tego, no i muszę, no muszę, normalnie muszę. Już nieraz sam do siebie mówię, chyba się uzależniłem.
Ale pachnie ten bez.
Mhm. O, ja sobie zerwę ze dwa.
Można tak zrywać?
A w życiu?
Nie?
No co ty?
W Polsce można. Znaczy nie wiem, czy można, no ludzie zrywają. Zaraz nas ktoś wygoni.
Dlatego uciekam.
Że szabrujemy.
Dlatego uciekam. No, wczoraj stali z takimi bukietami po trzy, cztery euro.
Taką walię, tak?
Konwalia, albo co? Sprzedają. Te konwalie sprzedają, robią takie małe te i po trzy, po cztery euro.
Widziałem dzisiaj.
I wchodzi im to idzie jak woda.
Widziałem tam dzisiaj, jak szedłem tam w stronę, gdzie, gdzie Patryk siedzi, to stała kobieta.
A po drugiej stronie sprzedaje. Po drugiej stronie też sprzedaje. Siedzi. Ten. Tak jak Patryk siedzi koło banku, to po drugiej stronie Polka. Ale to jest normalnie, wiesz co, bym ją rozerwał, nie? Świnia, nie? Chamska.
Dlaczego?
No tak. Słuchaj, siedzę tyle czasu, ona przyjeżdża sobie z kwiatkami i ona siada aż koło mnie praktycznie z nimi. Po świńsku. A jak mówisz do niej, tak jak ostatnio zrobiłem awanturę, to ten, to ona do mnie, ja mam siedemdziesiąt pięć lat, a ty tyle do roboty byś się wziął. Ja mówię, jakbym mógł, to już bym dawno pracował. Jest bardzo niemiła świńska jest. I praktycznie ci powiem, to co ona sprzedaje, to ona, to jest prowizorka jej. Ja dopiero żem zauważył z Patrykiem, ona żebra też pieniądze od ludzi. Rozumiesz? Zauważyłem, przyczaiłem ją, aż jej się głupio zrobiło. No. Siedziała koło Patryka raz, ten. Babka podeszła, kupowała od niej za trzy euro, dała jej piątkę i powiedziała babka, że ma Patrykowi ona dać te dwa euro z piątki. To zakręciła kitę ogonem i ani centa mu nie dała. Wzięła sobie. Wiesz?
Uh. Yeah.